Moje ukochane dziecko, przyszłam dziś, aby przemówić do Twojego serca. Nie bój się mojego głosu, bo niosę Ci pokój, którego świat dać nie potrafi. Wiem, jak bardzo czasem czujesz się zagubiony, jak bardzo pragniesz nadziei, gdy ciemność zdaje się być blisko. Dlatego jestem tu, aby przypomnieć Ci, że nie jesteś sam. W moim spojrzeniu nie ma osądu, jest tylko miłość. Tak jak matka tuli swoje dziecko po trudnym dniu, tak i ja pragnę Cię przytulić w Twoim zmęczeniu. Nie musisz być silny przez cały czas. Wystarczy, że zaufasz, że Bóg, który widzi wszystko, prowadzi Cię krok po kroku. Pamiętasz, jak Jezus mówił: nie lękajcie się? Te słowa wciąż są żywe. Wypowiedz je, gdy czujesz ciężar w sercu. To ja, Twoja matka, powtarzam je razem z Tobą, bo każdy lęk, który oddasz Bogu, zamienia się w siłę większą niż Twój ból. Kiedy płaczesz w ciszy, ja jestem obok. Nie zawsze usłyszysz moje słowa, ale poczujesz ciepło, które dotyka duszy. To znak, że Cię nie opuszczam. Nawet w chwilach, gdy Twoja wiara słabnie, ja trzymam Cię za rękę, jak trzymałam mojego syna w drodze na Kalwarię. Nie ignoruj tego przesłania, moje dziecko. To nie głos z daleka, lecz wołanie matki, która zna Twoje serce. Wiem, jak trudno ufać, gdy życie przynosi cienie, ale pamiętaj, Bóg przemienia ból w błogosławieństwo, tak jak przemienił krzyż w zwycięstwo. Kiedy czujesz, że nikt cię nie rozumie, pomyśl o mnie pod krzyżem. Ja też czułam samotność i ból, ale wiedziałam, że każda łza ma sens. Twoje łzy też mają sens, bo stają się modlitwą, którą zaniosę do nieba za ciebie. Nie pozwól, by strach wypełnił twoje serce. Otwórz je na pokój, który daje mój syn. On nie oczekuje od ciebie doskonałości, lecz serca gotowego kochać, nawet wtedy, gdy trudno. Każde twoje tak wobec Boga, nawet najmniejsze, ma wartość. Gdy przebaczasz, gdy pomagiesz, gdy modlisz się z wiarą, wtedy niebo się raduje. Moje dziecko, świat często będzie próbował odciągnąć cię od modlitwy, od ciszy, od pokoju. Ale pamiętaj, w ciszy Bóg przemawia najgłośniej. Nie szukaj Go w hałasie, lecz w sercu, które ufa. Kiedy czujesz, że twoje życie nie ma sensu, spójrz na krzyż. Tam znajdziesz miłość, która nie kończy się nigdy. Jezus umarł nie po to, byś się bał, ale byś wiedział, że jesteś bezcenny. Niech twoje dni będą modlitwą, nawet jeśli nie zawsze wypowiadasz słowa. Każdy uśmiech, każdy gest dobroci to znak, że Bóg żyje w tobie. Nie zapominaj o przebaczeniu. Ono uwalnia duszę i pozwala sercu oddychać. Tak jak mój syn przebaczył tym, którzy go skrzywdzili, tak i ty ucz się kochać bez warunków. Kiedy noc jest długa, a twoje myśli niespokojne, przywołaj moje imię. Powiedz: Maryjo, bądź ze mną, a ja przyjdę, bo jestem matką, która nigdy nie śpi nad swoimi dziećmi. Niech twoja wiara będzie jak światło świecy, nawet małe, ale wystarczające, by rozproszyć ciemność. Ufaj, nawet gdy nie widzisz drogi. Czasem Bóg prowadzi cię ścieżkami, które rozumiesz dopiero po czasie, ale zawsze prowadzi do dobra. Proszę cię, moje dziecko, módl się za innych, tak jak ja modlę się za ciebie, bo modlitwa przemienia serca i otwiera niebo. Nie ignoruj tego przesłania. To przypomnienie, że jesteś kochany, że Bóg czeka na ciebie każdego dnia. Jestem z tobą w twoich radościach i w twoich łzach. Gdy nie masz siły iść dalej, oprzyj się na moim ramieniu, a kiedy znów wstaniesz, idź z sercem pełnym nadziei, bo każdy nowy dzień jest darem, a ja jestem przy tobie, by przypominać. Nigdy nie jesteś sam. Moje dziecko, wiem, że czasami czujesz się zmęczony modlitwą, jakby twoje słowa nie docierały do nieba, ale każda twoja modlitwa, nawet ta pełna ciszy i łez, jest jak kropla, która spada do oceanu Bożej miłości. Nic, co mówisz z serca, nie ginie. Bóg słucha, nawet gdy ty milczysz. A ja, twoja matka, niosę twoje słowa w moim sercu, tak jak nosiłam słowo, które stało się ciałem. Nie zapominaj, że twoja droga wiary nie musi być idealna. Upadki nie oddalają cię od Boga, jeśli tylko powstajesz z pokorą. Każdy twój krok w stronę dobra jest jak promień, który rozprasza mrok. Niech twoja nadzieja nie gaśnie, nawet gdy życie staje się ciężarem. Przypomnij sobie, że Jezus też upadał pod krzyżem, ale zawsze wstawał z miłości. Moje dziecko, czasem Bóg prowadzi cię przez ciszę, abyś nauczył się słuchać sercem. Nie bój się chwil, gdy nic nie rozumiesz. To właśnie wtedy rodzi się największa wiara. Ta, która nie potrzebuje dowodów, ale ufa, bo zna miłość. Gdy twoje serce jest niespokojne, połóż wszystko w jego dłonie. On potrafi przemienić nawet to, co wydaje się stracone, w źródło błogosławieństwa. Nie pozwól, by świat odebrał ci pokój. Wiele głosów będzie próbowało zagłuszyć to, co święte w tobie. Ale pamiętaj, moje dziecko, twoja dusza została stworzona do wieczności. Nie daj się zwieść obietnicom, które są tylko cieniem prawdziwego szczęścia. Prawdziwa radość jest w sercu, które kocha Boga i potrafi dziękować nawet w bólu. Zaufaj, że wszystko ma swój czas. Tak jak ziarno potrzebuje ziemi, ciszy i deszczu, by zakwitnąć, tak twoje życie potrzebuje cierpliwości i wiary. Niech twoje serce będzie jak ogród, który otwiera się na słońce, nawet po najdłuższej nocy. A ja będę z tobą, podlewając twoją nadzieję modlitwą i obecnością, której nic nie może przerwać. I gdy przyjdzie dzień, w którym spojrzysz za siebie i zobaczysz wszystkie drogi, którymi szedłeś, zrozumiesz, że nie byłeś sam ani przez chwilę. Każdy twój krok, nawet ten najtrudniejszy, był otoczony moją opieką.
Bo kocham Cię miłością, której nic nie potrafi złamać, taką samą, jaką kochałam mojego syna, gdy oddawał życie, abyś Ty mógł żyć w pokoju. Moje ukochane dziecko, są dni, kiedy czujesz, że Twoje serce jest jak pustynia, suche, pozbawione nadziei, zmęczone szukaniem sensu. Ale nawet na pustyni rośnie życie, jeśli spadnie choć jedna kropla łaski. Nie zniechęcaj się, gdy nie widzisz owoców swojej wiary. To, co Bóg zasiewa w ciszy, dojrzewa w czasie, którego ty jeszcze nie rozumiesz. A ja jestem przy tobie, aby przypominać ci, że nawet w samotności Bóg działa w ukryciu, z czułością i mocą. Niech twoje serce nie zamyka się przed przebaczeniem. Wiem, że czasami ból jest zbyt głęboki, by słowa mogły go uleczyć, ale przebaczenie nie oznacza zapomnienia. To wybór, by uwolnić duszę od ciężaru gniewu. Gdy przebaczasz, otwierasz drzwi, przez które może wejść pokój. Tak jak mój syn przebaczył tym, którzy go zranili, tak i ty znajdziesz ukojenie, gdy pozwolisz Bogu uleczyć twoje rany. Moje dziecko, nigdy nie wątp w to, że jesteś kochany. Nawet gdy czujesz się niegodny, nawet gdy twoje modlitwy są słabe i pełne wątpliwości. Miłość Boga do ciebie nie maleje. Ona jest jak morze, które nie zna końca. A ja, twoja matka, stoję na brzegu tego morza i zapraszam cię, byś wszedł bez lęku. Bo kto ufa, nie tonie, lecz odnajduje głębię pokoju, którego świat nie może zabrać. Nie zapominaj o wdzięczności, moje dziecko. Dziękuj nie tylko za to, co piękne, ale i za to, co trudne, bo właśnie tam Bóg ukrywa swoje dary. Każdy dzień, nawet najbardziej zwyczajny, jest miejscem spotkania z miłością. Gdy dziękujesz, twoje serce staje się lżejsze, a dusza uczy się widzieć dobro w tym, co małe. Czasem prosisz, by Bóg spełnił twoje pragnienia, a On milczy. Wtedy pamiętaj, milczenie Boga nie jest brakiem odpowiedzi, ale zaproszeniem do zaufania. Tak jak w Kanie Galilejskiej, gdy prosiłam Jezusa o cud, On uczynił więcej, niż ktokolwiek się spodziewał. Tak i w twoim życiu pojawią się cuda, jeśli tylko pozwolisz, by czas był w Jego rękach. Moje dziecko, gdy nadejdą dni, w których wiara będzie słaba, nie uciekaj od Boga. Przeciwnie, przyjdź do Niego taki, jaki jesteś, z twoim zmęczeniem, zwątpieniem i ciszą. To właśnie w twojej słabości Jego miłość objawia się najmocniej. Ja będę obok, jak byłam przy moim synu w jego godzinie bólu, by przypominać ci, że nawet krzyż może stać się drogą do życia. Moje dziecko, pamiętaj, że każdy twój krok w stronę dobra otwiera drogę łaski. Nie mierz swojej wartości przez błędy, które popełniłeś, lecz przez pragnienie, by kochać. Bóg widzi twoje starania, nawet te, których inni nie zauważają. Widzi, jak walczysz w ciszy, jak próbujesz powstać, gdy serce jest zranione. I ja widzę to także.
Każda twoja chwila odwagi jest dla mnie powodem do radości, bo w niej objawia się moc wiary, która nigdy nie ginie. Nie bój się prosić o pokój w sercu. Pokój nie przychodzi z zewnątrz, lecz rodzi się w tobie, gdy pozwalasz Bogu działać. Czasem ten pokój jest jak cichy płomień, ledwo widoczny, ale wystarczający, by ogrzać duszę. Kiedy czujesz, że świat cię przytłacza, zamknij oczy i wypowiedz moje imię. Ja jestem z tobą, trzymam cię w moich dłoniach, jak trzymałam dzieciątko w Betlejem, z troską, której nic nie może zgasić. Moje ukochane dziecko, nie wstydź się swoich łez. One nie są znakiem słabości, ale czystości serca. Każda łza, która spada z twoich oczu, jest jak perła, którą zbieram, aby zanieść ją przed tron Boga. Pamiętaj, że nawet Jezus płakał i Jego łzy stały się źródłem nadziei dla świata. Twoje łzy również mogą stać się modlitwą, która otwiera niebo. Nie pozwól, aby przeszłość zatrzymała cię w drodze. To, co minęło, powiesz Bogu, a On uczyni z tego nowy początek. W Jego rękach wszystko może zostać odnowione, nawet to, co wydawało się stracone. Nie jesteś niewolnikiem swoich błędów. Jesteś dzieckiem, które wciąż może iść naprzód. Z każdym przebaczonym wspomnieniem twoja dusza staje się lżejsza, a twoje serce bardziej wolne. Moje dziecko, w chwilach ciszy posłuchaj natury, szumu wiatru, śpiewu ptaków, szeptu drzew. W tym wszystkim jest echo Stwórcy, który przemawia łagodnie, by przypomnieć ci, że jesteś częścią Jego planu. Życie nie jest przypadkiem, lecz darem. Każdy oddech, który bierzesz, jest zaproszeniem do nowego początku, do ufności, że nawet po burzy przychodzi świt, a kiedy nadejdą dni, w których będziesz wątpić, przypomnij sobie moje słowa. Wspomnij, że nigdy nie proszę cię o doskonałość, ale o serce gotowe wierzyć i kochać, bo tam, gdzie jest miłość, tam obecny jest mój syn, a ja, twoja matka, zawsze będę obok, prowadząc cię drogą pokoju, aż znajdziesz odpoczynek w ramionach Boga. Moje dziecko, czasem życie stawia cię na rozdrożu i nie wiesz, którą drogę wybrać. Nie lękaj się wtedy ciszy. W niej Bóg mówi najczytelniej. Zatrzymaj się, oddychaj, wsłuchaj się w serce. To właśnie tam znajdziesz odpowiedź, bo Duch prowadzi tych, którzy chcą słuchać z pokorą. Ja także byłam kiedyś w miejscu, gdzie nie wiedziałam, co mnie czeka, ale powiedziałam tak i zaufałam. Niech to tak stanie się też twoją modlitwą. Nie porównuj swojego życia do innych. Każdy człowiek niesie swój krzyż, który nie zawsze widać. To, co dla jednych wygląda jak sukces, dla innych jest próbą. Bóg nie mierzy cię miarą świata, lecz miarą serca. W Jego oczach twoje małe gesty dobra mają większą wartość niż największe czyny bez miłości. Pamiętaj o tym, gdy czujesz się niewidoczny. Bóg widzi więcej niż myślisz. Moje ukochane dziecko, ucz się cierpliwości wobec siebie.
Wzrost ducha to droga, nie wyścig. Czasem Bóg pozwala ci iść powoli, byś mógł zobaczyć piękno po drodze. Nie spiesz się, nie wymuszaj owoców przed czasem. Każde ziarno potrzebuje chwili, by dojrzeć. A ja, twoja matka, czuwam nad tobą, gdy rośniesz w wierze i wspieram cię, gdy chcesz się poddać. Nie zapominaj o prostych gestach miłości. Uśmiech, dobre słowo, chwila obecności. To wszystko jest modlitwą. Tak właśnie rodzi się pokój w świecie. Od serca do serca, od dłoni do dłoni. Kiedy czynisz dobro, nie pytaj, czy ktoś to zauważy. Rób to z czystą intencją, a niebo się uśmiechnie. Mój syn błogosławi każdemu, kto daje, nie oczekując niczego w zamian. Moje dziecko, kiedy świat będzie cię ranił, nie zamykaj się przed miłością. Ból potrafi zbudować mur wokół serca, ale ja proszę cię, pozwól, by łaska ten mur zburzyła. Niech twoje serce pozostanie miękkie, nawet jeśli zostało zranione. Tylko serce, które potrafi współczuć, może naprawdę kochać. I to właśnie w miłości, która nie przestaje wierzyć, objawia się największa siła człowieka. I wreszcie, moje dziecko, pamiętaj, że nie jesteś tu przez przypadek. Twoje życie ma sens, nawet jeśli czasem go nie widzisz. Jesteś częścią planu, który Bóg napisał z miłością. Każdy twój dzień, każda twoja decyzja ma znaczenie. A ja, Maryja, będę zawsze przy tobie, w ciszy twoich modlitw, w trudnościach, w chwilach radości i w każdym oddechu, który łączy cię z Bogiem. Moje dziecko, wiedz, że żadne twoje cierpienie nie jest bez sensu. Każdy ból, który niesiesz w sercu, może stać się mostem prowadzącym do Boga, jeśli tylko Mu go ofiarujesz. Nie odrzucaj trudnych chwil, ale przynieś je do mnie, abym mogła je złączyć z ofiarą mojego Syna. W ten sposób nawet to, co boli, staje się modlitwą, a twoje łzy przemieniają się w źródło siły dla innych dusz, które też szukają nadziei. Nie bój się mówić Bogu o wszystkim, co czujesz. On nie oczekuje doskonałych słów, lecz prawdy, która płynie z serca. Kiedy mówisz do Niego jak do przyjaciela, otwierasz drzwi, przez które wchodzi pokój. Niech twoje modlitwy będą proste i szczere, nawet jeśli składają się tylko z westchnienia. Czasem jedno Jezu, ufam Tobie ma większą moc niż tysiąc słów wypowiedzianych bez wiary. Moje ukochane dziecko, ucz się zauważać obecność Boga w codzienności, w promieniach słońca, w zapachu chleba, w uśmiechu drugiego człowieka. Tam On jest. Nie musisz szukać cudów, by wiedzieć, że jesteś kochany. Cudem jest samo życie, które otrzymałeś i serce, które potrafi kochać. Jeśli otworzysz oczy wiary, zobaczysz, że każde miejsce może stać się świątynią, jeśli tylko zaprosisz do niego Boga. Nie zapominaj o wspólnocie, moje dziecko. Wiara nie jest samotną drogą. Potrzebujesz innych, tak jak oni potrzebują ciebie. Kiedy modlisz się z innymi, twoje słowa łączą się z ich modlitwami i wznoszą ku niebu jak jedno serce.
Nie lękaj się prosić o modlitwę, ani ofiarować jej komuś w potrzebie. Właśnie tak buduje się królestwo, w miłości, która jednoczy. Kiedy czujesz, że brakuje ci siły, nie wstydź się odpoczynku. Nawet Jezus szukał chwil ciszy, by być sam na sam z Ojcem. Ty też masz prawo zatrzymać się, by nabrać oddechu. Niech twoje zmęczenie stanie się miejscem spotkania, a nie ucieczki. Wtedy odkryjesz, że Bóg nie wymaga od ciebie więcej, niż możesz unieść, bo zna twoje serce i jego granice. I wreszcie, moje dziecko, niech twoje życie stanie się pieśnią wdzięczności. Śpiewaj nie tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale i wtedy, gdy niebo wydaje się milczeć, bo wdzięczność otwiera serce na cuda, które jeszcze nadejdą. Każde dziękuję wypowiedziane w wierze sprawia, że ciemność traci swoją moc. A ja, Maryja, będę zawsze obok, przypominając ci, że kto ufa, ten nigdy nie jest sam. Moje dziecko, czasem patrzysz na świat i widzisz tyle niesprawiedliwości, tyle cierpienia, że trudno ci uwierzyć w dobro. Ale wiedz, że nawet w najciemniejszej godzinie Bóg wciąż działa, choć nie zawsze w sposób widoczny dla oczu. Każde serce, które wybiera miłość zamiast nienawiści, staje się światłem, które rozprasza mrok. Nie pozwól, by zło zrodziło w tobie lęk. Dobro zawsze ma ostatnie słowo, tak jak życie zwyciężyło śmierć. Niech twoje serce będzie domem gościnnym. Przyjmuj w nim pokój, nadzieję i ludzi, których Bóg stawia na twojej drodze. Nawet ci, którzy ranią, są często zagubieni i potrzebują modlitwy bardziej niż potępienia. Miłość, którą okazujesz, wraca do ciebie w godzinie, gdy najbardziej jej potrzebujesz. Nie bój się kochać, nawet jeśli nie zawsze otrzymujesz wdzięczność. W niebie każda miłość ofiarowana bez oczekiwań zostaje zapamiętana. Moje ukochane dziecko, ucz się ciszy. Świat mówi głośno, ale Bóg mówi delikatnie. W ciszy twojej duszy dzieją się największe rzeczy. Tam rodzi się odwaga, przebaczenie i pokój. Znajdź chwilę każdego dnia, by być tylko z Nim. Niech to będzie twoje źródło siły, które pomoże ci przetrwać burzę i nie zagubić się wśród hałasu świata. Nie lękaj się przyszłości. Wiem, że czasem boisz się, co przyniesie jutro, ale pamiętaj, przyszłość jest w rękach tego, który cię stworzył z miłości. Nie potrzebujesz znać wszystkich odpowiedzi, wystarczy, że zaufasz. Każdy dzień ma swoją łaskę, a jutro zatroszczy się o siebie, jeśli dziś oddasz Bogu swoje serce. Ja jestem przy tobie, gdy wstajesz rano i gdy zasypiasz, czuwając nad twoim spokojem. Nie zapominaj o radości, moje dziecko. Wiara nie jest ciężarem, ale drogą pełną światła. Ciesz się każdym darem, który otrzymujesz, nawet tym najmniejszym. Śmiech, który płynie z czystego serca, jest modlitwą tak samo piękną jak pieśń. Bóg pragnie, byś żył w pokoju i umiał dziękować za każdy dzień.
bo każdy z nich jest krokiem ku wieczności. I wiedz, że kiedy twoje życie stanie się trudne, nie musisz wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że powiesz: Maryjo, prowadź mnie. Wtedy przyjdę, by otulić cię swoim płaszczem i poprowadzić przez to, czego sam nie potrafisz udźwignąć. Niech twoje serce nie traci odwagi, bo nigdy nie jesteś sam. Nawet wtedy, gdy cisza jest głęboka, ja jestem obok, czuwając, jak czyni to matka nad snem swojego dziecka. Moje dziecko, są chwile, kiedy wydaje ci się, że twoje życie jest zbyt trudne, by iść dalej. Ale właśnie w takich chwilach Bóg najbliżej pochyla się nad tobą. On zna twoje serce, zna każdy twój ciężar i łzę, która spada, zanim zdążysz ją otrzeć. Nie bój się mówić Mu o swoim bólu, bo On nigdy się nim nie brzydzi. W Jego oczach twoje cierpienie ma wartość, bo staje się miejscem spotkania z miłością, która wszystko odnawia. Nie pozwól, by zwątpienie odebrało ci sens. Wiem, że czasem trudno uwierzyć, że cokolwiek może się zmienić, ale Bóg nie zapomina o żadnym Jego dziecku. Czasem cisza trwa dłużej, niż byś chciał, lecz nie jest to milczenie obojętności. To czas, w którym Bóg przygotowuje coś większego, niż możesz zrozumieć. Trwaj w wierze, a zobaczysz, że Jego obietnice są prawdziwe. Moje ukochane dziecko, ucz się rozpoznawać dobro nawet w drobnych rzeczach. Czasem cud ukrywa się w prostym uśmiechu, w spojrzeniu kogoś, kto cię wysłucha, w chwili pokoju po dniu pełnym trudu. Nie czekaj na wielkie znaki. Bóg przemawia w codzienności. Każdy moment, w którym wybierasz dobro, jest krokiem w stronę świętości. To nie czyny wielkie czynią człowieka świętym, lecz serce, które nie przestaje ufać. Nie zapominaj, że miłość zawsze ma ostatnie słowo. Choć świat uczy cię bronić siebie, prawdziwa siła kryje się w łagodności. Nie jest słabością być delikatnym. To odwaga, która zmienia serca. Gdy odpowiadasz dobrem na zło, czynisz coś, co ma moc przemiany świata. Niech twoje serce będzie jak ogród, który pachnie nadzieją nawet wtedy, gdy wokół jest burza. Moje dziecko, pamiętaj, że każdy nowy poranek jest darem. Nawet jeśli wstajesz z ciężkim sercem, to znak, że Bóg daje ci jeszcze jeden dzień, byś mógł kochać, przebaczać i zaczynać od nowa. Nie zmarnuj tej szansy, bo każdy dzień jest jak czysta kartka, na której możesz zapisać swoją wiarę czynami. A ja będę przy tobie, by szeptać ci w serce, że wszystko, co dobre, ma swoje źródło w miłości. I gdy nadejdzie wieczór twojego życia, nie bój się, ja tam będę. Przyjdę tak, jak przyszłam do mojego syna pod krzyżem, by trwać z tobą w ostatnim momencie. Nie będziesz sam, bo kto zaufał Bogu, nigdy nie odchodzi w ciemność. Spotkasz mnie wtedy w pokoju, którego szukałeś przez całe życie. I razem z moim synem przyjmiemy cię do domu, gdzie nie ma już łez ani cierpienia, lecz tylko miłość, która trwa na wieki. Moje dziecko, Niech Twoje serce nigdy nie zamyka się na dobro, które wciąż Cię otacza. Wiem, że czasem trudno je dostrzec, gdy tyle ciemności wkrada się w świat, ale nawet wtedy, gdy inni zapominają o miłości, Ty pozostań wierny jej drodze. Miłość jest jak płomień. Jeśli będziesz ją chronić, nie zgaśnie, lecz zapali się mocniej, dając światło tym, którzy utracili nadzieję. Każdy gest dobroci jest jak iskra, która rozpala serca. Nie pozwól, by przeszłość odbierała ci spokój. To, co było, nie ma już władzy nad tobą, jeśli oddasz to Bogu. On potrafi uleczyć wspomnienia, które wydają się nie do naprawienia. Zaufaj Jego miłosierdziu, które jest większe niż twój grzech, większe niż twój wstyd. Nie ma takiej rany, której Jego miłość nie mogłaby dotknąć i przemienić w źródło nowego życia. Twoja historia nie jest skończona. Wciąż pisze ją ręka, która nigdy nie przestaje kochać. Moje ukochane dziecko, w chwilach zwątpienia spójrz na niebo. Każda gwiazda tam zapalona przypomina o nadziei. Gdy noc jest ciemna, nawet najmniejsze światło ma znaczenie. Tak samo twoja wiara, choćby najmniejsza, może rozjaśnić drogę nie tylko tobie, ale i innym. Nie lekceważ dobra, które czynisz w ciszy. To właśnie ono ma największą moc. Nie bój się służyć innym. W dawaniu odnajdziesz radość, jakiej świat nie zna. Kiedy pomagasz, nawet najmniejszym gestem, wtedy twoje życie staje się modlitwą, a serce upodabnia się do serca Jezusa. Nie pytaj, czy twoja pomoc coś zmieni. Bóg przemienia każde ziarno miłości w drzewo, które daje cień zmęczonym i schronienie zranionym. Ja błogosławię każdemu twojemu czynowi, który rodzi się z czystej intencji. Moje dziecko, ucz się ufać, nawet gdy droga prowadzi przez ciernie. Każdy krzyż, który niesiesz, jest inny, ale żaden nie jest dany bez celu. Czasem to, co boli dziś, jutro staje się twoją siłą. Jeśli nauczysz się nie buntować, ale wierzyć, odkryjesz, że Bóg zawsze był obok, nawet wtedy, gdy wydawało się, że milczy. Pamiętaj, że Jego miłość nie cofa się w chwili próby, lecz staje się jeszcze bardziej wierna. I wiedz, moje dziecko, że modlę się za ciebie każdego dnia. Każde twoje westchnienie, każda myśl, każde pragnienie pokoju wznoszę przed tron Boga. Gdy czujesz się zapomniany, wiedz, że w moim sercu jest dla ciebie miejsce. Nigdy nie przestanę prosić za tobą, aż twoja dusza znajdzie odpoczynek w ramionach tego, który stworzył cię z miłości i czeka, byś powrócił do niego z radością. Moje ukochane dziecko, jeśli doszedłeś aż tutaj, wiedz, że twoje serce już odpowiedziało na moje wezwanie. Niech słowa tej modlitwy staną się dla ciebie jak ścieżka, po której będziesz iść każdego dnia, spokojnie, ufnie, z nadzieją. Niech każdy twój krok prowadzi cię bliżej Boga, który jest miłością. Gdy nadejdą dni trudne, przypomnij sobie, że nie idziesz sam. Jestem przy tobie, jak byłam przy moim synu, czuwając w milczeniu i miłości. Niech twoje życie stanie się światłem, które rozprasza mrok. Niech twoje słowa niosą pokój, a twoje czyny Dobro. Pamiętaj, że nawet najmniejsza iskra miłości potrafi zapalić serce, które zgasło. Zanieś więc to światło tam, gdzie jest ciemność, a znajdziesz pokój, którego nic nie zdoła odebrać. Gdy będziesz się modlił, nie szukaj wielkich słów. Mów prosto, tak jak dziecko do matki. Ja słucham Twojego serca, nie Twoich ust. I każde Twoje westchnienie zaniosę do Boga, by Jego łaska dotknęła Twojego życia. Niech Twoja modlitwa stanie się oddechem duszy, która ufa, że jest kochana. Moje dziecko, błogosławię Cię teraz matczynym sercem. Niech pokój, o który prosisz, zamieszka w Twoim wnętrzu. Niech Twoje serce stanie się domem, w którym Bóg czuje się kochany. A gdy noc przyjdzie i cisza spowije świat, połóż głowę w moich dłoniach i odpocznij, bo jestem tu. Zawsze, w każdym Twoim oddechu, w każdym uderzeniu serca. Niech miłość Boga otacza Cię jak płaszcz. Niech Jego miłosierdzie prowadzi Cię przez dni i noce, przez nadzieję i przez ból. A gdy zabraknie Ci słów, pamiętaj, że moje serce modli się razem z Tobą, nieustannie i cicho, aż spotkamy się tam, gdzie już nie będzie łez ani strachu, tylko wieczny pokój. Amen.